Monika Olejnik, Kropka nad i, witam Państwa. A gościem Kropki nad i jest Maria Peszek.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Pani ostatnią płytę Maria Awaria chyba zna co druga kobieta w Polsce. Kobiety pistolety, kobiety rakiety. A jaką kobietą jest Maria Peszek? Pistoletem, rakietą, kurą domową, kurą w rosole?
Jestem jedną, drugą, trzecią i czwartą. Myślę, że to jest najbardziej otwartą.
Otwartą? W kroku i w rozkroku? <laughs>
Także <laughs> myślę, że fantastyczną sprawą w ogóle w ludziach jest to, że jesteśmy zlepkiem sprzeczności, a w ogóle już kobiety chyba się w tym specjalizujemy. Także ja jestem każdą z tych kobiet tak naprawdę. Najbardziej jestem oczywiście Marią Awarią, czyli tą kobietą z poprzepalanymi bezpiecznikami w głowie, ale jestem takimi odpryskami lustra, tak jak wszystkie kobiety.
Są dwie recenzje bardzo różne. Jedna z naszego dziennika, jedna z Tygodnika Powszechnego. Z Tygodnika Powszechnego, ale z pism katolickich.
Cała masa recenzji. Rozumiem.
Z Tygodnika Powszechnego pani nie zna. Jak pani myśli, czy to jest recenzja miła, pochlebna, niepochlebna?
Myślę, że w porównaniu z naszym dziennikiem jest na pewno bardziej dogłębną recenzją.
W naszym dzienniku zarzuca się pani to, że jest pani, ma poglądy lewackie, że potajemnie się pani kocha w Radku Sikorskim, co oznacza, jakie ma pani poglądy polityczne, czyli Platforma Obywatelska, a nie Prawo i Sprawiedliwość, bo pani się dusiła w czwartej RP i dlatego pani zaczęła pisać.
Rozumiem.
Ponieważ najwyraźniej pani Peszek brakuje talentu muzycznego czy aktorskiego, to kreuje się ona przy pomocy przychylnych mediów na postępową piosenkarkę, która przeciwstawia się faszystowskim ideologiom. I co?
Znaczy, przede wszystkim wydaje mi się, że zarzut o potajemnej miłości do ministra Radka Sikorskiego jest przesadzony i nieprawdziwy, ponieważ ja publicznie powiedziałam, że kocham Radka Sikorskiego w Gazecie Wyborczej w Wysokich Obcasach, więc to chyba zadaje tutaj temu kłam, że przede wszystkim, że jest to jakaś potajemna i jakaś tajna sprawa, nie? To
Czy była jakaś reakcja ze strony MSZ-u?
była reakcja godna dżentelmena, za jakiego uważam pana ministra, natomiast pozwólmy, że pozostawię to tajemnicą obywatelską pomiędzy obywatelką Peszek a kancelarią Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Nasz dziennik krytykuje panią za to, że pani krytykuje Kościół, że pani gardzi wiarą. Gardzi pani wiarą?
Nie, nie. Wydaje mi się, że to jest strasznie powierzchowna recenzja, przede wszystkim powierzchowna ocena tego, co ja robię. Ja nie gardzę wiarą i nie gardzę Kościołem, natomiast dość jasno wyrażam pogląd i dość jasno obnoszę się ze swoim ateizmem. Myślę, że to powoduje ten dysonans i tę błędną ocenę, ponieważ ja nie mam nic przeciwko Kościołowi i nic przeciwko ludziom, którzy wierzą w Boga. Natomiast tak jak powiedziałam, z kolei w innym wywiadzie mi osobiście Bóg na razie nie jest potrzebny do tego, żeby być szczęśliwą. Myślę, że taka konstatacja wywołuje tak silne emocje ciągle.
A dlaczego to nie są teksty o mężczyznach, tylko o kobietach?
Są o mężczyznach także.
Nie, bardziej o kobietach.
Dlaczego? Być może że wydaje mi się, że kobiety są bardzo...
Że lepiej pani zna kobiety przez siebie.
Nie, ja znam lepiej mężczyzn. Kobiety to dla mnie tabula rasa. Ja sama siebie nie znam. Ale tak jak z kolei w jeszcze innym wywiadzie powiedziałam, wszystko to, czego nie znam, wydaje mi się bardziej ciekawe od tego znam, co znam i pewnie dlatego jest tyle kobiecości w tym wszystkim, co ja robię. Pewnie dlatego też jestem kobietą mimo wszystko, częściej niż czymkolwiek innym.
Tygodnik Powszechny, częstochowskie rymy i świntuszenie nimfomańki.
Grafomania też pada często. Też jest takie moje ukochane. Moja ukochana recenzja brzmi: panie, przecinek, to nie artystka, to ekshibicjonistka. Jestem absolutną fanką tej recenzji, mikrorecenzji nadesłanej.
Ale naprawdę ekshibicjonistka?
Każdy artysta jest ekshibicjonistą w sporym stopniu. Myślę, że ja też.
Ale to są takie odważne teksty, takie teksty odsłaniające intymność, takie nasze najgłębsze uczucia. No wszystko to, co każdy chciałby schować gdzieś w pokoju, pod kołdrą, po ciemku.
Pod kołdrą. Tak.
A tu Maria Awaria.
<clears throat> Moim zabiegiem, że tak powiem, moim planem artystycznym, raz jeszcze to podkreślę, ponieważ tak naprawdę moim planem absolutnie nie była rewolucja i nie było wzbudzanie jakiegokolwiek skandalu, ani żadnej kontrowersji. W najśmielszych oczekiwaniach i marzeniach nie spodziewałam się, że ta płyta i to, co ja piszę, wywoła takie zamieszanie. Moim planem była próba odczarowania języka, którego używa popkultura. Próba odczarowania języka, jakim popkultura mówi o miłości i sprawach najistotniejszych dla człowieka, sprawach intymnych i sprawach dotyczących seksualności, ponieważ seksualność to taka sprawa, która dotyczy wszystkich żywych istot od samego początku do samego końca, więc wydało mi się, że czas spróbować wziąć ten język i wyciągnąć go spod kołdry i sprawdzić, czy można użyć języka, jakim ludzie mówią naprawdę.
Tak, ale tak przeczytałam z Tygodnika Powszechnego i mogłoby zabrzmieć, że to jest krytyczna recenzja i nieprzychylna. Tak nie jest. Maria Awaria jest płytą ożywczo bezwstydną.
Tygodnik Powszechny.
Tak.
Miałam rację, przeczuwając, że będzie to głębsza analiza niż ta w naszym dzienniku. Świetnie.
Także, że jest to naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna i głęboka recenzja. Czy pani jest z siebie zadowolona? Czy pani jest z siebie dumna?
Tak, ja lubię siebie.
Ale strasznie pani siebie lubi.
Tak.
Wręcz tak, że <laughs> nawet nie chce pani, gdzieś przeczytałam, wystąpić z ojcem, bo ojciec mógłby zabłysnąć bardziej niż pani. To mnie naprawdę zdumiało, że <laughs> zamiast być dumną z takiego ojca, to Maria Peszek uważa, że mógłby ją przyćmić.
Troszkę inaczej powiedziałam, ale oczywiście mamy pewien, że tak powiem, dyskomfort czasowy, więc postaram się dość krótko o tym powiedzieć.
Ale mniej więcej. <laughs>
Ja lubię siebie, rzeczywiście nadużywam tej Tego pomysłu na to, że ciągle mówię o tym, jak bardzo siebie lubię, jak bardzo akceptuję siebie, jak ja jestem z siebie zadowolona. Tak naprawdę jest to także jakiś plan, ponieważ wydaje mi się, że w naszej kulturze, bardzo takiej polskiej, strasznie brakuje tego, żeby mówić o tym, że coś jest fantastyczne w nas samych. Wydaje mi się, no, jednak do ojca.
Przepraszam, a co z ojcem? Tak, tak.
Tata jest fantastyczniejszy. Przyznajmy tutaj to szczerze, tata to jest dynamit i petarda, podczas kiedy ja tylko bywam rakietą i pistoletem i dość szybko się przepalam. Tata, że tak powiem,
Uwielbia pani teksty, tak? Jest zachwycony, zazdrości talentu?
tak, myślę, nie zazdrości, on ma go naprawdę, to jest taki pistolet, który po prostu ciągle nie przestaje strzelać od paru dziesięciu lat.
Nie. Ale mimo wszystko na scenie obok siebie nie. Nie?
<clears throat> Myślę, że zagraliśmy ze sobą już tak strasznie wiele rzeczy. Nadszedł czas, kiedy ja po prostu było mi trochę szkoda czasu na to, żeby grać w teatrze. A że tak się złożyło, że akurat w tamtym projekcie występował również Jan, stwierdziłam, że teraz jest moment, kiedy ja chcę być tą osobą, która jest najważniejsza na scenie, a Jan ma taką przypadłość, że kiedy jest na scenie, to jest bardzo trudno być lepszym od niego. Więc zdezerterowałam.
Jednak to, <laughs> jednak to.
Taka jest prawda.
A który z tych tekstów pani najbardziej lubi? Z Bezwstydnika, Nie?
Nie mogę, nie mogę, bo jesteśmy w telewizji.
No nie, ale proszę, bardzo proszę. Jesteśmy w telewizji, jesteśmy po godzinie 20, ale proszę, no proszę się nie wstydzić, dlaczego się pani rumieni, sama pani to napisała.
<laughs> Ja się nie rumienię, ale
<laughs> No, odwagi.
ja bardzo lubię tekst Wieczność.
Mhm.
Jestem dumna z tego tekstu. Lubię też całego Jawiaka. Wydaje mi się, że to jest dość dowcipna próba zmierzenia się z polską ludową tradycją.
Mhm.
Jestem dumna z tego tekstu. Uwielbiam także tekst
Ja 1,52 m, dziko rosnącego nieba, są kobiety pistolety i kobiety jak rakiety, chude, długie, opalone.
z wydepilowanym łonem.
Są kobiety doskonałe z wyrzeźbionym, gładkim ciałem, odmłodzone, odbarwione, całkiem z wieku odsączone.
Mhm.
A ja dla własnej wygody.
Zapuszczam swe ogrody i kolekcjonuję wzwody.
Mhm.
Niezłe, myślę.
No tak, tak. I tak sobie pani usiadła w pokoju, popatrzyła w okno i tak stuku, stuku.
Nie, 15 miesięcy robi się taką rzecz.
15 miesięcy.
Mhm. Jest to męka, jest to rzecz nieprosta i nigdy bym tego sama nie zrobiła.
Ale ręcznie czy w komputerze?
Najpierw ołówkiem na papierze, ślina, gumka, no po prostu straszna sprawa. O 6 rano trzeba wstawać, mniej więcej, 2 godziny się męczyć. No i potem cóż, i potem trzeba dokonywać korekt, wycinania, przerzedzania i od tego mam pomocników.
A zazdrości pani kobietom, co mają 1,80 m, a pani 1,52 m?
Pewnie, że czasem chciałabym mieć 1,80 m. Pewnie, że byłoby to miłe.
A co stało się takiego, że Maria Awaria przedtem była taka, a teraz jest taka?
<laughs> Praca.
<laughs>
I także ja traktuję bardzo poważnie to, co robię.
Bo te fit kobiety, tak?
Chociaż często się...
To chodzi o fit kobietach, to ja też muszę troszkę.
Tak. Nie, muszę...
Nie?
Ja traktuję poważnie to, co robię, chociaż się często wygłupiam i stosuję mistyfikację jako zabieg autopromocyjny, ale w tej sytuacji wydało mi się, że żeby być wiarygodną Marią Awarią, ciało, które było do tej pory bardzo sprawne i które mi wystarczało, ciało puchatego miśka, przestało mi...
Ładnie, poetyckie, puchaty misiek.
Puchaty misiek, tak zwany słodziak.
<laughs>
Przestało mi to ciało wystarczać i zaczęło mi przeszkadzać. W związku z czym postanowiłam mieć inne i mam.
Cenzurują panią często?
Dość często. Trochę jest mi żal i wstyd, że tak się dzieje.
Dlaczego?
Wydaje mi się, że wydawało mi się, że czasy, kiedy cenzura dotyczyła spraw moralności, jest już naprawdę za nami, że te czasy są za nami, a okazuje się, że nie. Ostatnio już takim przykrym incydentem było, gdy zaproszono mnie na pewną galę w telewizji publicznej i praktycznie każda propozycja piosenki z mojej nowej płyty była odrzucana, ale także piosenki ze starej płyty, która była jednak uwielbiana.
Ale jako ona, jesteś jako ona bez Lennona, jak gejsza bez kimona, to przecież tutaj nie było brzydkich słów.
Tego nie proponowałam.
I co aha, bo pani lubi, jak się coś dzieje po prostu.
Tak, ale akurat tej nie zaproponowałam. Wydało mi się, że chciałam zacząć pokazywać w telewizji moją nową płytę od innych aspektów. Natomiast tamte utwory tak naprawdę 3 czy 4 pod rząd zostały oprotestowane i było mi bardzo przykro, natomiast no cóż, jednak...
No ale i tak nasz dziennik się zbulwersował pani wystąpieniem i stąd pani zawdzięcza te recenzje.
Więc tak. No także, no cóż, no może telewizja publiczna wie, co robi też, prawda? I wie, co jest lepsze dla artysty. Już może tak być.
A bez świntuszenia nie można o ciele kobiecym?
Pewnie, że można. Jest także bez świntuszenia. A jesteśmy swoimi wyborami. I ja zdecydowałam, że moje pierwsze wystąpienie telewizyjne będzie takie, jakie wymarzyłam sobie. I wydaje mi się, że artysta ma prawo do decydowania o sobie, a widz ma prawo do oceny tego.
Czy potępia pani artystów, tak jak Kazimierz Kutz, za to, że występują w reklamie?
Absolutnie nie. Wydaje mi się, że przyjdzie taki moment, kiedy wystąpię w reklamie. Oczekuję tylko,
To już druga artystka, Kinga Preis, w Wysokich Obcasach. Też miałam wrażenie, że nawet nie wrażenie, marzę o tym, apeluję.
marzę, apeluję.
Weźcie mnie.
Czy jestem za mało, że tak powiem, medialna i zbyt mało sławna, żeby sprzedać się wystarczająco dobrze?
Ale może gdzieś na przykład przy zmywarkach, prawda, jak robię rosół skóry, <laughs> przy lodówkach, jakieś, nie mówmy, jakieś potrawy, prawda, takie, które by pasowały, to może.
Na przykład winiary. Tak. Są jeszcze inne rzeczy, które można reklamować i są różne sposoby, w jaki można reklamować. Jest cała masa artystów na świecie, którzy reklamy potrafią przekształcić w małe dzieła sztuki.
A czym się różni Maria Peszek od Dody, która próbuje epatować swoim ciałem, nie poetyckością, ale ciałem i ciągle nas czymś bulwersuje, zaskakuje?
Różnimy się Sposobem wyrażania siebie i przekazem, i tym, co mamy do przekazania. Natomiast cała reszta jest, myślę, dość zbliżona. Jesteśmy obydwie bardzo pracowite, w desperacki sposób traktujące swoją pracę i ciężko pracujemy. Natomiast to, czym się różnimy, to tak naprawdę sposób, w jaki mówimy o tym, co jest dla nas istotne.
A gdyby ktoś powiedział, że jest pani Dodą poezji, to by czuła się pani obrażona?
Nie. Mnie nie obrażają żadne tak naprawdę porównania i sformułowania. Wiem, co robię.
A który z tych utworów powinien być hymnem kobiet?
Kobiety same sobie wybrały.
I co najczęściej śpiewają pani koleżanki?
Kobiety pistolety często śpiewają, natomiast z tego, co wiem, strasznie silny jest obecny wśród kobiet tekst Jawiak. Tam jest taki refren, możesz mnie posolić albo wy miętolić.
Tak, tak, tak. Podobno często jest na przyjęciach kobiecych śpiewane.
Tak słyszałam, ale słyszałam to od redaktora, więc nie wiem, czy on bywa na tych przyjęciach kobiecych, natomiast pewnie tak, redaktora Przekroju.
Nie wiem, czy powinna mówić, ale odzywa się wydawca Stach Kornatowski, który mówi, że to też jest jego <laughs> ulubiony, ulubiony tekst. A te zdjęcia, Stach nie jest kobietą, przynajmniej nic mi na ten temat nie wiadomo, a te zdjęcia mają bulwersować, mają pokazywać humor Marii Awarii?
Ale Stach nie jest kobietą. Ale cóż to jest?
Nie, pytam się.
Zdjęcia są fantastycznie, że tak powiem, dla mnie ważne.
Tu marchewka, tu kapusta. Nie, fajny pomysł. Mhm.
Bo zdjęcia robi ktoś, kto zna Marię Peszek taką, jaką nie zna nikt inny. To robi człowiek, który ze mną wytrzymuje od 16 lat w jednym domu. Ciężko. I w związku z czym pozwoliłam mu na to, żeby zrobił te zdjęcia tak, jak chce. I to jest taki rodzaj dogmy. To znaczy tutaj nie ma sztucznego światła, nie ma makijażu, nie ma retuszu, nie ma nic. To jest taka Maria Peszek prosto z łóżka i taka kura prosto z wanny, z rosołu. Bezwstydne są te zdjęcia. Taka była idea tego wydawnictwa Bezwstydnik.
Mhm.
Konkubent Edek stoi tak.
Konkubent. No właśnie, konkubent to jakieś takie straszne słowa. Dlaczego nie narzeczony chłopak, a konkubent?
Fantastyczne. Ja jestem fanką wyrazu konkubent i nawet popełniłam utwór Konkubinat, który miał być pewnego rodzaju hołdem dla utworu Republiki Kombinat, ale też hołdem dla konkubinatu jako możliwości. Jestem fanką konkubinatu, od 16 lat się sprawdza w moim przypadku. Stąd konkubent myślę, że jest takim właśnie wyrazem...
A brzydkie słowa. Zbyt, zad, chybił, chybił trafił. Też tego nie lubię. Na wynos, szczyt, nagrzewnica, żuchwa.
Znaczy, może być...
A łeb świński, bo to brzydkie słowo. Ostatnio wszystkich epatował łbem świńskim poseł Palikot.
Bulwersuje? Mnie ten łeb jakoś tak szczególnie nie zabolał.
Nie.
Nie, tam tutaj słyszałam, że ociekał krwią. Absolutnie to nie była prawda. No łeb świński jaki jest, każdy widzi. Był jaki był. Poseł Palikot stosuje język, akurat dość mi bliski, język surrealny.
Ociekał krwią ten łeb.
Ociekał?
Mhm. Właśnie to też słyszę, tak.
Przez ekran ta krew jakoś tak zbladła.
Mhm, tak mniej, ale ociekał.
Nie wiem.
Czyli czy odpowiada pani ten sposób, taki happening polityczny?
Bliski, tak, mi się to podoba. Wydaje mi się, że Fajnie jest, jeżeli są barwne, odważne postaci. Natomiast traktuję to, oceniam to jako artysta artystę. Jeśli chodzi o polityczną skuteczność, nie wiem, czy to się przekłada, czy to się nie przekłada. Jako artysta i fanka, wielbicielka Gombrowicza, rozumiem, że poseł Palikot także jest uczniem Gombrowicza, w związku z czym ten poziom abstrakcji, jaki on prezentuje w swoim działaniu, mi odpowiada.
Jest pani rewolucjonistką, wojowniczką. Kim właściwie?
Ja nie czuję się rewolucjonistką, naprawdę. I absolutnie nie było moim celem wywoływanie rewolucji, bo tutaj jest to, myślę, że absolutne nadużycie.
No tak, a gdyby to były takie piosenki jak Yoko Ono bez Lennona, to każdy powiedział, że tak, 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 ale jak troszkę jest pieprzu, to wtedy ożywiają się, prawda, wszyscy.
Jak wszystko jest pieprzu, no to świetnie. No i dla artysty jest to absolutnie wymarzona sytuacja, kiedy produkt jego wyobraźni budzi tak skrajne emocje, kiedy temperatura reakcji jest tak <clears throat> diametralnie różna. No, to jest absolutnie wymarzona sprawa. Kiedy ludzie mnie nienawidzą, kiedy ludzie mnie kochają, kiedy ludzie w szaleńczy sposób szturmują sklepy, żeby kupić to, co tam zostało im zaproponowane, albo kiedy demonstracyjnie uważają, że to jest beznadziejne. No to jest jedyna sprawa, jaka może artystę tak naprawdę interesować. Temperatura odbioru jego dzieła. No ja się cieszę.
A co pani by chciała, gdyby pani występowała w tamtych czasach, zaśpiewać w piwnicy pod Baranami?
Ja nie lubię piwnicy pod Baranami.
Nie?
Jestem na bakier w ogóle z Krakowem i jestem na bakier z piwnicą pod Baranami. Ja wiem, że to jest coś strasznie ważnego dla polskiej tradycji, dla polskiej kultury. Tylko mnie to kompletnie nie interesuje. Mnie to nudzi. Piwnica za moich czasów, kiedy ja już byłam w Krakowie, kiedy chodziłam do szkoły teatralnej, to już była schyłkowa era tego miejsca. Także
Ale kiedy nie była schyłkowa, był taki moment, kiedy była no, fantastycznym miejscem. To też nie? Nie?
nie za bardzo. Tam jest dużo pajęczyn i jest tak trochę czarno i tak właśnie tam nie ma przeciągów. Także ta piwnica to kompletnie nie mój klimat.
Ale ci ludzie, którzy tam są, to są przyjaciele, czy to są tacy wtedy i tak w ogóle?
Którzy byli wtedy?
Czy to jest taka grupa, która nie wpuszcza innych, czy toksyczni?
Kurczę, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że to była boema w takim najwspanialszym tego słowa znaczeniu. No, tam się upijało, tam się...
Ale żadna piosenka, nic?
Ewa Demarczyk fantastycznie tam śpiewała, ale Ewa Demarczyk śpiewała też fantastycznie w wielu innych miejscach.
Nic? A twórca Piwnicy pod Baranami też nic, tak?
Piotr? Jakoś nie, no. Jakoś tak naprawdę, no, jestem jakimś takim strasznym potworem, który kala własne gniazdo. Kraków to dla mnie nie jest piwnica pod Baranami. Kraków to dla mnie Kantor, no. Ale Kraków Kantora nie za bardzo kochał. Dopiero jak Kantor umarł, no to, że tak powiem.
A zrobiło na pani wrażenie to, że pan Ronikier był agentem, czy kompletnie nie?
Ja niestety w ogóle jestem na bakier z tymi agentami.
W ogóle nie. O, i z tymi teczkami, i z agentami?
Tak, <laughs> że napisałam utwór Moja teczka.
I w ogóle panią to moja teczka, tak.
Tak, ale Znaczy, ja naprawdę nie za bardzo się orientuję, kto był agentem i nawet średnio mnie to interesuje, powiem wprost.
Czyli co, te teczki wszystkie spalić, wyrzucić?
Tak. Niech każdy sobie przeczyta może, jeżeli to kogoś interesuje.
Ale jednak, <laughs> to nie spalić.
Znaczy wiem, że dla pewnej grupy ludzi to jest strasznie ważne, tak się orientuję. Jestem ignorantką w ogóle tak naprawdę polityczną i debilem, jeśli chodzi o sprawy społeczne i socjologiczne. Ja wszystko biorę z takich ścinków, w związku z czym wiem, że te teczki są ważne i że jedni chcą je spalić, a drudzy chcą koniecznie tam zajrzeć. Więc myślę sobie, że ci, co chcą w nich zaglądają, a ci, co chcą w nich palą.
A tarcza jest ważna, czy nie?
Antyrakietowa?
<laughs> Brawo. <laughs>
Jest coś takiego.
No, wielbicielka ministra Sikorskiego powinna coś na ten temat wiedzieć.
Kobiety. Kurczę. Tak. To jest ważny temat dla Polski. Myślę, że to jest istotna sprawa dla Polski, ta tarcza.
Aha.
Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale wydaje mi się, mam mały rozumek, jestem tylko szansonistką, naprawdę. <laughs> Ale wydaje mi się, że skoro minister Sikorski bardzo intensywnie, że tak powiem, zajmuje się tym tematem, to musi być to ważne. Ja wierzę w to, co robi minister Sikorski, to musi być ważne.
No dobrze, a którą z tych piosenek zaśpiewałaby pani jako kołysankę swojemu dziecku?
Mojemu?
No.
Reksa. Na słowo seks odezwał się Rex, no bo Reksio.
Reksa.
Ja myślę, że Reksio to jest taka kultowa postać bajkowa w Polsce.
Mhm. Mhm.
Więc
A te takie bardziej ostre też, czy nie?
pewnie muchomory, zupa z muchomorów, kolory czerwone.
Tak? Tak? I taka córeczka pięcioletnia mogłaby słuchać, sobie potem śpiewać?
Z tego co wiem, dzieci sześcioletnie absolutnie szaleją przy tym utworze.
Mhm.
Także chyba tak, muchomory, zupę z muchomorów bym zaśpiewała na pewno.
A czy miała pani taką sytuację, pytałam o to, o cenzurę, bo to mnie strasznie zaniepokoiło, że pani napisała coś do pisma, wiem, do którego pani pisała, że tam cenzurowali, wyrzucali brzydkie słówka, albo jakieś skojarzenie, albo coś.
Mhm. Raz, raz, tak jeden wyraz, ale może nie będę mówić jaki.
Tak? A lubi pani Manuelę Kretkowską, bo ona też tak epatuje.
Bardzo cenię.
Mhm.
Bardzo cenię. Nie do końca znam teraz tę najnowszą twórczość, natomiast tę początkową bardzo cenię, tak. Świetna sprawa.
No i tak na koniec zapytam, tak, którą aktorkę pani lubi najbardziej?
Krystyna Jandę.
Dobrze. Którego aktora pani lubi najbardziej, oprócz taty? <laughs>
Tata.
Którą piosenkarkę najbardziej pani ceni?
W Polsce?
Oprócz Marii Peszek.
<laughs> Ale w Polsce czy na świecie?
<laughs> W Polsce.
Edytę Bartosiewicz.
Edyta Bartosiewicz. A teraz wszyscy się zachwycają, panowie w Polsce szczególnie, szaleją na punkcie Carli Bruni. Jak pani ją ocenia?
Bardzo zgrabna kobieta.
Bardzo.
I myślę, piękne stopy.
Mhm.
Dłonie też fantastyczne. I chyba intelekt też spory.
Pistolet czy rakieta?
Jedno i drugie na pewno.
A jak pani ocenia jej śpiew? Piosenki?
Skuteczny. Skuteczny.
Skuteczne. To fajne określenie.
Tak.
<laughs> Skuteczne.
<laughs> Eleganckie.
No i co dla prezydenta by zaśpiewała Maria Peszek?
Też Reksa jednak.
Reksa.
Tak, na słowo seks odezwał się Rex, zdecydowanie.
A dla Radka Sikorskiego?
Kurczę. Wszystkie po kolei.
<laughs> A dla Donalda Tuska?
Kurczę, dla Donalda, dla pana premiera.
Mhm.
Może właśnie Marznę bez ciebie.
A dla Ludwika Dorna? On jest tłumaczem, poetą też jest troszkę.
Czy pan Ludwik Dorn to jest taki wysoki pan z dużym nosem?
Ten wysoki. Mhm.
Taki bardzo poważny. Też ma psa.
Tłumaczy bajki, tak.
O, już wiem, to jest pan od Saby.
Mhm. Od Saby.
Znowu Rexa niestety. To jest taki utwór dla każdego.
Maria Peszek, dziękuję Monika Olejnik, to była Kropka nad i.